Były dokładnie takie same. Naprawdę. Maciuś wam teraz powie, co było w tych prezentach i jak one wyglądały. Pamiętasz?
Pamiętam oczywiście, to były cztery reklamówki. Rok na rok, albo rok po roku różniły się tylko, albo był Święty Mikołaj, albo choinka. No i cztery kartki odręcznie napisane od Świętego Mikołaja dla Macieja, dla Tomasza, dla Mateusza i dla Marka. No i co roku tam były dwie pomarańcze, dwa jabłka, czekolada mleczna za złotówkę, czekolada podobna, ona z mleczną nie miała nic wspólnego.
Czekolado podobno.
U was się mówi jak andrut czy wafel? Jedno i drugie. No i masa polegała na tym, że babcia jak zapaliła pod kuchnią, mleko z cukrem się ważyło, od piątej rano mieszała, tak zwany kajmak, a trzecia warstwa od góry była przełożona powidełkiem ze śliwki. Z jakiej śliwki? Skąd wiecie?
No bo jedli przecież to.
No i babcia zawsze robiła, zawsze, zawsze robiła trzy, cztery andruty, ale w kredensiku dla naszej czwórki zawsze miała dwa w B K.
To jest pyszne, pyszne. Gdybyście mogli teraz babcię pozdrowić. Babcia, babcia z góry już patrzy na nas, ale zawsze była uśmiechnięta i zawsze te prezenciki, no i pięćdziesiąt złotych, żeby dziadziuś nie widział.
Babcia patrzy z góry na nas.
Tak było. Brawa dla babci!
A wiecie, jak się babcia śmiała nasza?
Ona, wiesz Maćku, bo ona po prostu była przejęta tym, tym procesem, że ta masa musiała się tak jakby zważyć. Tylko od piątej rano paliła w piecu, a żeby się nie zważyła. Żeby się nie zważyła. I śmiała, babcia się śmiała, bo, bo całe życie się uśmiechała. Bardzo pogodna osoba i śmiała się tak. I wszystkie jej siostry się śmieją dokładnie tak samo. Muzyczna rodzina. Dobrze. Słuchajcie, tyle opowiadania.
No i babcia przy tym, yy, przy tej kuchni, <laughs> do, dokończę jeszcze, śpiewała swoją ulubioną kolendę, którą teraz zaśpiewamy razem z Państwem.
Dobrze. Ucz, nauczyła nas.
A wczoraj Tomek wam powie, na czym to będzie polegało.
Otóż kolenda ma czterdzieści siedem zwrotek i obiecaliśmy babci, że zawsze będziemy śpiewać wszystkie zwrotki dla Państwa. A więc nie traćmy czasu.
A wczora z wieczora, a wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. I teraz wy. A wczora z wieczora z niebieskiego dwora, przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna. I Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Boga za wyrokiem boskim.